Bohaterem naszego dzisiejszego filmu jest fosfor, pierwiastek leżący w 15. grupie układu okresowego. Posiada on ciekawe właściwości, ale ciekawa jest również historia jego odkrycia. Zapewne wiecie, że chemia w znacznej mierze wywodzi się z alchemii, czyli z przednaukowych praktyk, które miały na celu opracowanie eliksiru nieśmiertelności, panaceum na różne choroby czy kamienia filozoficznego, który pozwalałby na transmutację różnych substancji w złoto. Ze względu na dość zbliżone właściwości fizyczne, głównie pracowano nad zmianą ołowiu w złoto. Jednak niemiecki alchemik Henning Brand, który żył i pracował w mieście Hamburg, próbował otrzymać złoto z moczu. Najprawdopodobniej kierował się barwą tej substancji. W tym celu w retorcie odparowywał mocz pomieszany z piaskiem. Pewnej nocy w 1669 roku ku wielkiemu zaskoczeniu zauważył, że naczynie, w którym prowadził ten proces, świeci zielonkawym światłem. Odkrytą substancję, a właściwie pierwiastek, nazwał fosforem. Słowo fosfor wywodzi się z języka greckiego i oznacza niosący światło, od słów fos, czyli światło, i fera, nieść. Ciekawe rozważania na temat etymologii tej nazwy przedstawia Tomasz Bober w swoim artykule pod tytułem Pierwiastek diabła – właściwości a symbolika fosforu. Zauważa on, że w starożytności mianem niosącej światło określano planetę Wenus, widzianą o zachodzie i przed wschodem słońca. Z tego powodu określano ją jako gwiazda zaranna. Tę samą planetę starożytni Rzymianie określali jako Lucifer, od słów lux, czyli światło, w dopełniaczu Lucius i ferre, nieść. Stąd też skojarzenie z diabłem, a osoby zaciekawione tematem odsyłam do wspomnianego artykułu. Link znajdziecie w opisie filmu. Ale zostawmy kwestie związane z nazwą. W 1710 roku Gottfried Leibniz w swojej książce pod tytułem Historia Inventionis Phosphori tak opisał odkrycie Branda. Otrzymał ono pary, następnie kleistą masę, aż w końcu wydestylowała się substancja o stałej, ziarnistej budowie. Przylegała ona do ścianek nieruchomego odbiornika jak cukier i podobnie jak całość destylatu świeciła jasno w ciemności. Dziś wiemy, że fosfor występuje w kilku odmianach alotropowych, różniących się zarówno budową, jak i właściwościami. Opisana przez Branda i Leibniza, zachodząca w warunkach normalnych kondensacja par tego pierwiastka powoduje powstanie białej, miękkiej jak wosk masy. Nazywamy ją fosforem białym.
Odmiana ta jest zbudowana z cząsteczek czteroatomowych P4. Wykazuje ona tendencję do polimeryzacji. Spotkać możemy zatem fosfor czerwony, fioletowy czy czarny. Są to odmiany alotropowe tego pierwiastka, zbudowane z większych cząsteczek i charakteryzujące się większą stabilnością. Obserwowana w zaciemnionym pomieszczeniu emisja światła z powierzchni fosforu białego jest efektem powolnego jego utleniania przez tlen znajdujący się w powietrzu. Zjawisko to nazywamy chemiluminescencją, czyli emisją fal świetlnych w wyniku reakcji chemicznych. Obserwację, że fosfor nie świeci bez dostępu powietrza, przypisuje się Robertowi Boyle'owi, który w 1680 roku wykorzystał swoje odkrycie do otrzymywania kwasu fosforowego 5. Określenie diabelski pierwiastek można łączyć jeszcze z jedną właściwością fosforu. Musimy pamiętać, że fosfor biały jest bardzo silnie toksyczny. Już około 0,1 grama tego pierwiastka wchłonięta drogą pokarmową lub wziewną jest dawką śmiertelną. Zatem wszelkie czynności z tą substancją muszą być prowadzone bardzo ostrożnie. Konieczna jest praca pod dygestorium, noszenie okularów i rękawic ochronnych. Jedna z pierwszych metod wykrywania obecności fosforu w organizmie otrutego człowieka polegała na obserwacji chemiluminescencji par białego fosforu z próbki materiału pobranego z tkanek ludzkich. Metoda ta nazywana jest powszechnie testem Mitscherlicha. Przeprowadźmy tego typu próbę. Do kolby okrągłodennej wlewam około 150 cm³ wody destylowanej. Teraz dodaję kawałek fosforu. Wykorzystujemy próbki fosforu wielokrotnie, więc nie jest już to czysty fosfor biały. Częściowo uległ polimeryzacji. Nie będzie to jednak przeszkadzać w przeprowadzeniu doświadczenia. Do kolby montujemy rurkę szklaną o długości około 20 cm. Podłączamy płaszcz grzejny i uruchamiamy ogrzewanie. Po chwili w kolbie obserwujemy białe pary.
Gasimy światło. W rurce obserwujemy bladozielony płomień. W trakcie dalszego ogrzewania powstający płomień wędruje ku górze, aż do wylotu naczynia. Widoczna emisja światła jest niczym innym jak opisanym wcześniej procesem utleniania fosforu przez tlen znajdujący się w powietrzu. Produktem tej reakcji jest tlenek fosforu 5. Przy włączonym świetle płomień jest praktycznie niewidoczny. Obserwujemy jedynie dymy powstającego tlenku fosforu 5. Wyłączenie ogrzewania powoduje efekt odwrotny. Płomień schodzi z powrotem w głąb naczynia, a po chwili zanika. Ponowne ogrzanie naczynia pozwala jeszcze raz zaobserwować to zjawisko. Przeprowadźmy to doświadczenie jeszcze raz w trochę inny sposób. W zlewce umieszczamy niewielką ilość benzyny ekstrakcyjnej. Dodajemy do niej niewielką ilość fosforu. Benzyna to mieszanina węglowodorów alifatycznych, zatem jest to rozpuszczalnik niepolarny. Cząsteczki fosforu są również niepolarne. Z tego powodu pierwiastek ten rozpuszcza się w benzynie. Nie staramy się jednak uzyskać dużego stężenia fosforu. Kawałek bibuły moczymy w naszym roztworze i pozostawiamy na powietrzu.
Również w tym wypadku obserwujemy wędrujący zielony płomień. Płomień ten jest jednak zbyt zimny, aby doprowadzić do zapłonu bibuły. Taki efekt obserwujemy, gdy stężenie fosforu w benzynie jest niewielkie. Zwiększenie stężenia może prowadzić do zapłonu. Ten efekt i spalanie fosforu omówimy w kolejnym odcinku. Przeprowadzona reakcja jest niebezpieczna. Nie próbuj wykonywać jej samodzielnie. Film powstał dzięki wsparciu finansowemu Ministerstwa Edukacji i Nauki z programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki.